Scena trzecia. O tym, jak ciężki jest los żaby. Nikt w lesie nie lubił żaby. Żaba była zielona, miała pryszcze na plecach i wyłupiaste oczy. Lubiła mówić o sobie i ciągle się chwaliła. Ale najgorsze było to, że nikt nie chciał się z nią ożenić. Żaba była starą panną. Tylko smoki czasami z nią rozmawiały i zabierały z sobą na wycieczki albo zapraszały na obiad. Ty jesteś takim niewyrośniętym smokiem, mówił Wincenty Smok. Gdybyś była większa. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Pewnego dnia smok Antoni i smok Zygmunta siedziały na polanie i podgrzewały w kociołku zupę. Żaba siedziała obok nich i udawała, że nie jest głodna. Ja wcale nie lubię zupy ogórkowej, skrzeczała. Smok Antoni zmarszczył brwi. Zupa ogórkowa jest bardzo smoczna, warknął. Nie marudź, bo cię zjem. Ty nie lubisz żab, przypomniała mu żaba. Ale zawsze mogę się nauczyć, powiedział Antoni i rzucił w żabę kawałkiem kartofla. Na polanę wszedł Wincenty Smok. Która gadzina? Zaryczał. Nie gadzina, a godzina, poprawił go smok Zygmunta. Cio, powtarzam, która gadzina nadepnęła mi rano na odcisk, ryczał Wincenty. Żaba wytrzeszczyła oczy i ze zdenerwowania zaczęła wyłamywać palce u rąk. W końcu krzyknęła, a wyłupiaste oczy prawie wyskoczyły jej z głowy. To ja, ale ja nie nadepnęłam. Ja się potknęłam i upadłam, a twoja noga znalazła się akurat pod moim brzuchem. To twoja wina. Wincenty popatrzył na nią zimnym wzrokiem. Jesteś jednak bardzo niesympatycznym stworzeniem, powiedział spokojnie. Żaba zdenerwowała się jeszcze bardziej. Nieprawda, nieprawda. Tak wszyscy mówią, bo mam wyłupiaste oczy i pryszcze na plecach. Ale ja mam bardzo dobre serce, duże i dobre. I to nieprawda, że nikt mnie nie lubi. Moja mama mnie lubi i mój tata też, czasami. Smoki wpatrywały się w żabę w milczeniu. No cóż, powiedział po chwili smok Zygmunta. Zjemy chyba tę zupę. Żaba się nie zmieni, jest na to za stara. Zjedli zupę, żaba także. Wprawdzie wyławiała z zupy marchewkę i wyrzucała chyłkiem w trawę, ale resztę zjadła grzecznie. Szczególnie smakowały jej ogórki, bo były takie zielone jak ona.
Po obiedzie smoki zdecydowały, że pójdą na zwiady. A co będziemy zwiedzać? Zainteresowała się żaba. Cicho, ty żaba prostoto, ryknął Antoni. Nie będziemy nic zwiedzać, będziemy badać teren. Może znajdziemy jeszcze jakieś smoki. Albo żaby, rozmarzyła się żaba. Niedoczekanie, szepnął Wincenty smok. Jedna gadzina wystarczy. I wyruszyli. Szli gęsiego. Antoni, Wincenty, a potem smok Zygmunta. Żaba siedziała na głowie Wincentego i wytrzeszczała oczy. Smok Zygmunta grał cicho na saksofonie. Łysy pies się nie pojawiał, za to co chwila z saksofonu wysuwał łeb ogromny fioletowy kocur. Miał żółty brzuch, paznokcie pomalowane na czarno, a na głowie włóczkowy beret w kolorowe paski. Żaba oglądała się co chwila, żeby mu się dobrze przyjrzeć. Jak tylko przestanę obgryzać paznokcie, to pomaluję je sobie na czarno, pomyślała. A potem zapytała. Czy ty potrafisz zagrać żabę? Potrafię, odparł smok Zygmunta. Ale po co? To nie byłaby ładna melodia. Żaba się obraziła. Nagle na ścieżce pojawiła się kura. Smoki zatrzymały się, a żaba pomyślała, że ta kura jeszcze brzydsze oczy od niej ma. Kura miała pochylony łeb i wpatrywała się w piasek pod swoimi kurzymi łapami. Smok Antoni chrząknął głośno, kura nic. Więc zakaszlał delikatnie, opalając kurze koniec ogona ogniem z pyska. Kura obejrzała się za siebie i zdziwiła się bardzo, zobaczywszy żałosne resztki piór na swoim kuprze. Ale kurze zdziwienie nie trwa długo. Kura znów pochyliła łeb, ale coś ją tknęło i stwierdziła, że powinna porozglądać się dookoła. Spojrzała na ścieżkę i z jej gardła wydobył się przeraźliwy dźwięk. Co jej jest? Zaniepokoił się smok Zygmunta. Chyba się boi, powiedział Wincenty. Nie bój żaby, zakrzyczała łagodnie żaba. Nie bój smoka, pochwyciły smoki. O rety, krzyczała kura. O rety, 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 smok, dużo smoków i smocza żaba, o rety. Nie histeryzuj, bo cię nikt nie będzie lubił, powiedziała zimno żaba. No to co? Krzyknęła kura, przelatując nad krzakiem głogu i przybierając prędko krótkimi łapami uciekła, wznosząc za sobą tumany kurzu.
O! Powiedziały chórem smoki. Latająca kura, coś takiego. Kury nie latają, stwierdziła przemądrzale żaba, wytrzeszczając oczy. Jak to nie latają? Ta lata, nie widziałaś? Oburzył się smok Antoni. Widziałam, ale to o niczym nie świadczy, upierała się żaba. Cicho, bo cię zjem, warknął Antoni. Nabrałem ogromnego apetytu na żaby od chwili poznania ciebie, ty gadzino. Chłopaki! Przerwał mu smok Zygmunta i rzucił o ziemię saksofonem, aż fioletowy kot dostał czkawki. Już wiem, nauczymy się latać. Jak kura może, to my też możemy. Pewnie, krzyknął smok, Wincenty Smok. Czy kura w czymkolwiek jest lepsza od smoka? Nie jest lepsza, jest tylko mniejsza, zgodziła się żaba łaskawie. A co jest potrzebne do latania? Dopytywał się nerwowo Antoni. Skrzydła i urwisko, stwierdził Wincenty. No tak, skrzydeł nie mamy, ale kura też ma marne. Urwisko jest najważniejsze. A jak będzie wiał wiatr, to już w ogóle pójdzie jak z płatka. Będziemy szybować, chłopaki, piszczał podniecony smok Zygmunta. Smoki aż dostały rumieńców. Żaba też się zarumieniła, ale nie wyglądało to ładnie. Biedna żaba. Smoki od razu to zauważyły. Przestań się rumienić, wyglądasz paskudnie, zarechotał Antoni. Powinnaś się pudrować, dodał Wincenty. To mi popsuje cerę, skrzyknęła żaba. Jaką cerę? I tak masz pryszcze na plecach, chichotał smok Zygmunta. Jesteście niegodziwce, zwierzęta. W końcu kobiecie należy się jakiś szacunek. Żaba była bardzo poruszona. Smoki przestały żartować i zrobiło im się bardzo przykro. Nie płacz, burknął Wincenty. Nauczymy cię latać. W nagrodę pofruniesz pierwsza. Żaba pocałowała Wincentego w policzek, zupełnie odobruchana. Idziemy do domu, zdecydował smok Zygmunta. Jutro z samego rana uczymy się latać. Można by poprosić kurę o parę lekcji. Antoni zastanowił się przez chwilę. Mam pewne podejrzenie, że kura się nie zgodzi, powiedział. Trudno, stwierdziła żaba. Poradzimy sobie sami.